Ostatni tydzień przygotowań. Pierwszy dzień treningowy. Presy. Potem pistolety nie, sorry, dzisiaj są podciągania i siedziki z przodu. Bardzo wąsko. Tak, żeby trochę skopiować mechanikę ruchu z pistoleta, a żeby nie łupać cały czas pistolsów. No bo jakby nie było, trochę mogą być obciążające dla kolan. 6:36 rano. Nie da się przyzwyczaić do takich godzin. W sensie może być po jakimś czasie, no dobra, przyzwyczajasz się. Ale zawsze jest taki... Nie, nie da się przyzwyczaić. Poranny zestaw. Kefir i kawa. I woda na trening. Szama czeka w boksie. Z cateringu dieta pod drzwi. Nie było ich 2 tygodnie, bo mieli urlop. I szczerze powiedziawszy, nie myślałem, że będzie mi ich aż tak brakować. Ładne. 2. To jest mój najmłodszy podopieczny. Hubert. I Harata Ketelki. Całkiem przyzwoicie. Oho, ho, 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 dobra, odłóż. No. No, powiedzmy. Trochę się wysypałeś, ale trudno pójdzie w świat. Ile masz lat?
11.
11 lat, no.
Dziś spróbuję dorzucić drugą pauzę w presie, w połowie, czyli w połowie w górę i na górze broda nad drążkiem. Ciężary te same, także zobaczymy, co to się będzie działo. Takie mam wrażenie, że to podciąganie fajnie poszło. Generalnie całkiem nieźle idzie. I się zacząłem zastanawiać, czy trochę nie za duży fokus na to podciąganie wrzuciłem. No ale z drugiej strony nawet jeśli, no to po prostu podgonię wynik na tym. Więc nie ma minusów ta sytuacja. To raczej te rozważania z takiego mojego zboczenia, że chciałbym wszystko równomiernie bardzo rozwijać i jak coś gdzieś tam idzie do przodu, to sobie zawsze myślę, mogłem z tym słabszym popracować, żeby lepiej szło. Nie wiem, czy to słuszne podejście w kontekście tych zawodów, czy nie. To się okaże.
No i poszło. Jeszcze dwa treningi zostały. Dzisiejszy myślę, że można zaliczyć do udanych. Technicznie tam było parę rzeczy takich, które mogłyby fajniej pójść, ale generalnie wszystkie ciężary w górze. Więc końcówka trochę z walką, ale tak jak zaplanowałem, wszystko poszło, więc jestem względnie zadowolony. No i zobaczymy, jak pójdzie środa. W środę cardio, także trochę z muła. No coś tam wam nagram, bo co? Czemu nie? Zobaczymy, jak to pójdzie. 2 to go. Słucham? Nie, znaczy tak, trochę tak. A to jest moja druga podopieczna Sandra. Takie tam swingi jednorącz 28. W Emomie. I 24. Dzień drugi. Dziś cardio. Miałem robić snacze, tak jak do tej pory, 28 i 32, ale chyba zrobię teścik snatch testu na 24. Nie dotykałem 24 od początku przygotowań w zasadzie do mistrzostw. Więc no to jest taka forma sprawdzenia, czy to, co robiłem, cokolwiek dało. Także snatch test na 24 kilo. No a potem turki też jakieś cięższe, żeby przyzwyczaić trochę przedramię do dużych kul, bo tak się zjarzyłem w zeszłym tygodniu, że w sumie ćwiczę jakieś tam elementy turka, ale nie robię ciężkich turków, a mam do zrobienia ciężkie turki na mistrzostwach, więc nie głupiem byłoby zrobić jakieś ciężkie turki w przygotowaniu. I to był dobry pomysł, bo się okazało, że 60 kilo, mimo że jestem w stanie wstać, to gniecie na przedramię grubo. A chciałbym wstać więcej na mistrzostwach. Także zobaczymy, co będzie.
Dzisiejszy trening nie był jakiś spektakularny. Snacze i turki. Jeśli chodzi o snacze, no to poszło 190. W te 10 minut 100, 50, 20, 20. To i tak jest ogromna poprawa i biorąc pod uwagę, że była 7 rano i byłem po kefirze, niewybudzony i w ogóle, no to jest lepiej. Ja czuję, że jest lepiej, nie? Wchodzi to dobrze. Problem polega na tym, że niestety w porównaniu do moich rywali, z tego co obserwuję w Instagramach i tym podobnych, jest to wynik trochę słaby. Zobaczymy, co będzie po tym tygodniu przerwy, czy coś tam przybędzie mocy trochę, no ale to raczej nie będą spektakularne skoki w formie. Dieta pod drzwi polecam. Więc no co? Chciałbym zrobić 200 na zmęczeniu, po tym wszystkim, co tam mamy do zrobienia, bo znaczy pewnie będą na końcu. Chciałbym zrobić 200. Czy tak będzie, czy się uda, to się okaże. Bartka znacie z Instagrama. Parę razy go wrzucałem. Bo z Bartkiem nieustannie od roku naprawiamy jego kolano. Z różnymi skutkami, ale generalnie raczej jest do przodu, nie?
Do przodu.
No. A to jest Tomek. <laughs> Nie macie nic przeciwko, że będziecie na YouTubie?
Co do Turków, no to co, jest tak jak widać, nie? 6 dyszek wchodzi, <clears throat> 56 wchodzi, 52 też wchodzi. Opener jeszcze zobaczymy, czy to będzie 52 czy 56. Raczej mam, tak myślę, na 56 zacząć. Przedramię już tak się trochę lepiej, nie ciśnie aż tak, ta kula duża. No zobaczymy, siłowych rzeczy generalnie nie boję się jakoś strasznie, no. Mam takie wyniki, że wstydu nie będzie, nawet jak zrobię najmniejsze. No dobra, może w presie być wstyd. <laughs> Ale no zobaczymy. No w każdym razie, tak ogólnie rzecz biorąc, mam te wyniki równe wszędzie. Dość. Dość wysokie i dość równe. Nie mam tak, że jakiś bój mocno przeważa, nie? Więc zobaczymy. No to mam nadzieję, że będzie taka gdzieś tam moja przewaga, nie? Chociaż patrząc po konkurencji znowu, może być ciekawie. No ale jakby nie było, no to tak jak mówię, wstydu nie powinno być. Zobaczymy, jak to wyjdzie we wpraniu. No. Siemano, ostatni dzień przygotowań do Mistrzostw Polski. Dziś gościnnie występ we Wrocławiu w Maxicie, bo jest to jedyna siłownia otworzona w niedzielę. W tym mieście niestety żaden boks mnie nie ugości dziś o tej porze. No i co, trzeba sobie znaleźć sztangę. Tu coś jest ciekawego. Także dzisiaj trochę bananowo. Nie lubię tak między ludźmi chodzić i gadać do kamery, ale muszę się chyba przyzwyczaić. No i co, dzisiaj plecy. No i mam pistolety i presy z ketlami, ale tu nie ma ketli, to znaczy są, ale takie, które dają raka. Więc muszę coś... Średnio mi się to podoba, no ale trudno. Tak, nie ma normalnego drążka za bardzo. Jest to jakiś... Nasi tu byli. Ktoś tu się podciąga. No dobrze, że to jest naklejone. Raz, że nie ma normalnego drążka. Nawet pomijam aspekt, że nie ma jak ustawić kamery też. Dwa, nie lubię takich miejsc, bo się tu zawsze czuję jak freak. Goście, co się pompują przed lustrami, zawsze tak na mnie patrzą dziwnie. Jak tą kamerę ustawić?
To jest najlepszy kadr, jaki mogę ogarnąć.
Yeah, baby.
Nawet lekko, zobaczymy, co będzie dalej.
Yeah, baby.
Skończyło się lekko. Za szybko pochwaliłem te podciągania, bo nie pójdą zgodnie z planem, bo miałem skończyć na 52, a robiłem pierwsze trzy fale, pierwszą falę, pierwsze trzy serie na 50. No i będę musiał powtórzyć tą falę, bo na pewno nie dołożę 2,5 kilo wszędzie. Może dwójki to też by raczej nie poszły, także za szybko pochwaliłem, no ale 5 dyszek treningowo wchodzi, więc nie ma dramata. Po razie. Są dwa powody, dla których wybieram czasem McFit. Pierwszy to toalety. Błysk po prostu. A drugi to, że jest czynny 24 na dobę i każde święta i niedzielę.
Yeah, baby.
To jest niesamowite, jak absolutnie mam wrażenie, że... Jak bardzo mam wrażenie, że absolutnie nic nie zrobiłem w przerwach między setami, ale jak wiszę na drążku, to nagle czuję się, jakby mnie, nie wiem, przebiegło po mnie stado czegoś ciężkiego. Masakra. Pada mi bateria, więc z presów i z pistoletów nagram tylko ostatnią serię, czyli jedynki na 4 dychach, bo wychodzi ten sam ciężar. To i tak mało ekscytujące, więc chyba nie będziecie mieli za złe. Chciałbym mieć więcej takich ujęć fajnych, takich jak idę gdzieś chodnikiem, wiesz, ludzie w tle i ja sobie napitalam, bo mam już dość tych samochodów po prostu. No ale nie jestem w stanie, bo cały czas jestem w samochodzie. W każdym razie, podsumowując przygotowania do Mistrzostw Polski, zrobiłem co mogłem. Mówię ogólnie, nie tylko te trzy treningi, sorry, to trzy ostatnie, które teraz oglądaliście, ale mówię ogólnie o całości. To zrobiłem co mogłem. Przy tej ilości czasu, którą posiadałem, zrobiłem co mogłem. Przyznaję szczerze, że na początku, jak się dowiedziałem, że jednak mistrzostwa się odbędą, to byłem trochę bardziej optymistycznie nastawiony do tego. No ale potem tak jakby życie pokazało, że jednak nie zawsze można ćwiczyć tyle i jak się chce. No i mimo to zrobiłem naprawdę wszystko, co tylko się dało, więc pojadę tam i będę tam z siebie wszystko. Nie ukrywam, że miałem chrapkę na podium jeszcze, jak się dowiedziałem o mistrzostwach. W tym momencie niby są szanse. Niby można, niby się da, no.
No zobaczymy. W każdym razie zrobiłem wszystko, co mogłem. Nie podkręciłem za dużo chyba wyników swoich z Top Teamu, ale też no to, co nagrywałem do Top Teamu, było nagrywane tak po prostu na treningach, a co innego jest na zawodach. Albo będę na mega hypie i dupnę wszystko trylion kilo więcej, albo zeżre mnie stres i trema, bo to były w zasadzie drugie poważne zawody, i popalę wyniki, no. Wszystko się może wydarzyć. Zobaczymy, jak to będzie. To w ogóle muszę powycinać wszystkie momenty, w których mówię zobaczymy, jak to będzie, albo się zobaczy, albo coś takiego, bo wychodzę na najbardziej insecure człowieka na świecie. Jeśli się komuś te wypociny podobają, to dajcie znać w komentarzach, że to jest ciekawe. W sensie, no jak nie dacie znać, to i tak pewnie będę to nagrywał. Ale jak dacie, to wiecie, to zawsze tak inaczej fajniej, nie? Poza tym i tak będę chyba kręcił więcej takich vlogów, bo fajny jest proces montowania i proces rozkminiania w ogóle, jak to zrobić, jak to nagrać. Zawsze mnie to fascynowało, nie? Tam sobie oglądam ostatnio jakichś tam vlogierów. Znaczy Gonciarza już dawno oglądałem, ale ostatnio na przykład Najstata sobie odpalam i też mnie to jakby fascynuje. Z punktu widzenia co i jak on nagrywa i tak dalej. Fajna sprawa. W każdym razie, jeżeli chcecie więcej takich rzeczy, to piszcie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to oczywiście pamiętajcie zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę, kliknąć dzwoneczek, żeby wiedzieć, że znowu coś wrzuciłem. Postaram się nagrać relacje z mistrzostw. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale no myślę, że coś na pewno wrzucę. Także śledźcie kanał i do zoba w następnym odcinku w przyszły czwartek. Pozdro, grubasy.